Bilety M Z K od dzisiaj będzie można kupować online. Zmiana ta była zapowiadana jeszcze za czasów poprzedniego prezesa. Teraz udało się pomysł zrealizować. Oferta ma być udogodnieniem dla klientów, którzy aby kupić bilet okresowy czy załadować e-portmonetkę, musieli odwiedzić punkty obsługi. Od dzisiaj nie będą musieli ruszać się z domu. Do zakupu biletu wystarczy komputer czy smartfon.
Tak, nowość i myślę bardzo dobry wybór dla naszych klientów. Nasi klienci posiadający Pilską Kartę Miejską i ci, którzy, mam nadzieję, w jak największej ilości zechcą ją aktywować, wyrobić, będą mieli możliwość doładowywania zakupu poprzez internet. A więc już nie będziemy, nie będą musieli co miesiąc czy też okresowo udawać się do naszej siedziby. Wystarczy wejść na naszą stronę internetową i po prostu zrealizować zakup.
A ten ma być niezwykle prosty. Wystarczy wejść w odpowiednią zakładkę na stronie w w w przewoźnika i wpisać numer karty miejskiej. Po zalogowaniu pojawi się formularz z wyborem typu biletu i daty rozpoczęcia jego ważności. Potem wystarczy już tylko potwierdzić zakup poprzez link, który otrzymamy na naszą pocztę i zrobić przelew. Najniższa kwota doładowania to dwadzieścia złotych, a to nie wszystkie zmiany w M Z K. Prezes chce najpóźniej do czerwca uruchomić biuro obsługi klienta przy Alei Piastów. Ma to być spore udogodnienie dla klientów, bo lokal będzie znajdować się w centrum miasta.